Witamy w panelu Centeo. W tym filmie przeprowadzimy Cię przez proces konfigurowania strategii kampanii. Czym jest strategia? To wskazane przez Ciebie zasady bidowania produktów, których pilnować będzie w Twoim imieniu narzędzie Centeo. Pracując z naszym narzędziem, należy pamiętać, że w każdej kampanii to my sami ustalamy maksymalną stawkę za bidowanie danego produktu. Jeżeli nie osiągnie on pożądanej przez nas pozycji, nie płacimy dodatkowej stawki za przeklik. Jeśli chcesz sprawdzić, ile za bidowanie płaci Twoja konkurencja, możesz to oszacować, używając metody prób i błędów. W tym celu możesz podnosić wysokość stawki za bidowanie danego produktu aż do momentu, kiedy produkt wskoczy na pożądaną pozycję. Pamiętaj, że różnica między Twoją stawką za bid a ceną konkurencji może wynosić minimum 1 grosz. Każde nowe konto na Centeo ma domyślnie ustawioną pierwszą kampanię, nazwaną po prostu Kampania 1. Posiada ona wstępnie zdefiniowane wartości, które możemy dowolnie zmieniać, dostosowując kampanię do naszych celów i budżetu. Na starcie kampania 1 jest wyłączona. Aby rozpocząć pracę z narzędziem, trzeba ją aktywować. Po włączeniu i zapisaniu ustawień, narzędzie na podstawie ustalonych wartości wybierze określone produkty z Twojej oferty i rozpocznie pracę. System w ciągu kilku dni zacznie ustawiać wybrane produkty na odpowiednich pozycjach na Ceneo, zgodnie z założonymi preferencjami. Rekomendujemy, aby po 7 dniach sprawdzić wyniki kampanii, które produkty do ustawiania stawek system wybrał, jakie stawki im przypisał, aby znalazły się na określonej pozycji. Na podstawie zebranych w tym okresie danych, czyli uzyskanych kliknięć, poniesionych wydatków oraz osiągniętych przychodów, można już wstępnie ocenić skuteczność działań. Klikając w wydatki możemy posortować koszty produktów, ile wydaliśmy na ich bidowanie oraz ile zysku nam przyniosły. Na podstawie tych wyników należy podjąć decyzję, czy dalsze promowanie tych produktów będzie opłacalne, czy nie. Jeśli nie, produkt można całkowicie wyłączyć z bidowania lub przenieść go do innej kampanii i walczyć o inną pozycję. Podsumowując, klikając w wydatki sprawdzamy, ile wydaliśmy. Następnie możemy wykonać 3 działania. Wyłączamy produkt, przenosimy go do innej kampanii lub zostawiamy bez zmian. Kiedy wskaźnik ROAS jest zadowalający? Wynik ROAS zależy od marży na produkcie. Jeżeli ROAS wynosi poniżej 100%, to płacimy więcej za reklamę, niż wynosi wartość konwersji. W tym przypadku możemy albo wyłączyć produkt z bidowania, albo przenieść go do innej kampanii.
Aby utworzyć nową kampanię, należy z górnego menu wybrać pole Strategie i kliknąć w przycisk Plus. Następnie wpisujemy nazwę i zatwierdzamy przyciskiem Zapisz. Utworzona kampania pojawi się na liście wszystkich kampanii, którą znajdziemy w lewym górnym rogu. Jeżeli produkt osiągnął niesatysfakcjonujący ROAS, możemy zdecydować, żeby system walczył dla niego o niższą pozycję, na przykład numer 3. W takiej sytuacji w kolumnie Strategia wybieramy kampanię, której ustawienia spełniają ten warunek. Jeżeli to działanie nie spełni naszych oczekiwań, a bidowanie produktu nadal będzie dla nas nieopłacalne, możemy produkt całkowicie zablokować i wyłączyć go z Ceneo, dzięki czemu nie będzie generował kosztów. Ważne! Produkt zostanie automatycznie przywrócony, jeżeli jego cena spadnie. W przypadku produktów, które mają bardzo wysoki ROAS, rekomendujemy, aby ustawić je na najwyższej pozycji w top 3. Robimy to analogicznie, zmieniając pozycję produktów w kampanii na numer 1. Ważnym aspektem jest nasza indywidualna ocena sytuacji, niezależnie od tego, co system pokaże w wynikach po 7 dniach wdrażania strategii. Możemy sami przeanalizować zyskowność bidowania produktów, na których nam zależy. W tym celu klikamy pole Wszystkie w systemie i w polu Fraza wpisujemy nazwę produktu, na przykład szampon, i szukamy produktów, które nie załapały się na konkretną kampanię, ponieważ były zbyt drogie, ale pomimo tego dobrze się sprzedają, więc chcemy wypozycjonować je na konkretnym miejscu na Ceneo. Aby tego dokonać, tworzymy kolejną kampanię. Ustawiamy dla niej bardzo duże odchylenie cenowe, na przykład 30%. Wybieramy konkretną pozycję w top 3 i następnie przypisujemy do niej te produkty. W zakładce Błędy połączenia możemy sprawdzić produkty, które osiągnęły maksymalną pozycję przy określonej stawce za bidowanie. Jeżeli chcemy to zmienić, możemy przenieść je do innych kampanii, w których stawka za bidowanie jest wyższa. Teraz wiesz już wszystko o ustawianiu strategii kampanii w naszym narzędziu. Jeżeli jednak nadal masz wątpliwości, skontaktuj się z nami.